Lecimy z tematem. Eee, dzisiaj zrobimy sobie uciekający guzik przy użyciu J S A, czyli taki guziczek, który będziemy się starać kliknąć, on nam będzie uciekał. Eee, I przy okazji zrobimy sobie kilka wariantów tego zadania. Zaczynając od najprostszego, będziemy gdzieś tam w kierunku coraz trudniejszych rzeczy iść. Jeżeli chcecie słuchać, to możecie słuchać, jeżeli wolicie od razu pisać, możecie pisać. Kod źródłowy będzie na GitHubie, a, e, a e, filmik będzie na YouTubie, więc możecie sobie potem na spokojnie zobaczyć. I teraz tak, pierwsza rzecz, dopóki przynajmniej nie będziemy używać Node'a, czyli do następnej klasy, to piszemy wszystko w H T M L-u całego J S A, czyli ja sobie zrobię tutaj z Emmeta jakiś prosty szablon H T M L-a. Literki, mam nadzieję, są na tyle duże, że widać. Widać? Widać, mniej więcej. Ale zgaszę to światło, poczekajcie chwilę. Albo zapalę z drugiej. Coś tam widać. Ok, i bohater naszego dzisiejszego zadania, czyli button.
No, już po
Złap mnie. I teraz, jak sobie odświeżę stronę, on sobie leży tutaj. Ale wyście mieli już teoretycznie H T M L i C S S a przynajmniej trochę, czy nie?
Yy, tak.
Trochę. Czy wiecie, jak można pozyc- zmienić pozycję elementu na stronie względem okna przeglądarki?
Panem, ale tego ja powiem.
Nie, dobra, mieliśmy, robiliśmy tego. Dobra, czyli co robimy? Jaki styl muszę nadać dla tego guzika?
Yy, no musimy dać.
Position fixed, tak? Position fixed oznacza, że wszelkie a zmiany w, w odległości będą liczone względem tej ramki dokumentu, tak? Czyli mogę sobie, jak zrobię position fixed, dodać na przykład left dwieście pikseli i on mi odsunie guzik od lewej o dwieście pikseli, tak? To jest nasz cel. Kom? Nie, nie, tylko tyle ten position fixed tutaj. No dobra, to napiszmy sobie do tego skrypt. I w tym skrypcie napiszemy funkcję i tą funkcję będziemy uruchamiać po najechaniu na guzik, tak? Funkcja run. I żeby ta funkcja się uruchamiała po najechaniu na guzik, to do guzika dodajemy zdarzenie on mouse e, over run. I to powoduje, że po najechaniu, po najechaniu myszką na ten guzik uruchomi się ta funkcja. Żeby to sprawdzić, w funkcji run zrobimy sobie konsolę log i najechałeś na guzik.
Po odświeżeniu inspektor sobie odpalamy konsolę, jest, spuśćmy go sobie na dół. I jak najadę na guzik, to pojawia mi się komunikat: najechałeś na guzik. Zgadza się? Ładzia. Dobra, to lecimy dalej. To teraz odsuńmy go o stałą z góry założoną odległość od, e, od lewej strony i od góry. Let top powiedzmy jako string czterdzieści pikseli, let left jako string sto pikseli na przykład. I żeby go najechać, żeby po najechaniu faktycznie zmienił pozycję, to musimy te dwie wartości zapisać do jego styli. A żeby to zrobić, musimy go najpierw w tym JavaScriptie jakoś tam znaleźć. A więc dodamy mu I D i wewnątrz funkcji let getElementById, czyli znajdź w dokumencie element po jego I D i zapisujemy sobie do zmiennej B T N. Jakbyście chcieli zobaczyć, jak to wygląda, console log już. Zaraz powiem wszystko po kolei, tak? Dopiszcie sobie spokojnie to. No, nie do końca, bo tam ten jest bardziej do C Sharpa podobny. W C Sharpie będzie... Znaczy w sumie, słuchajcie, wszystkie języki programowania mają bardzo podobną składnię. Wszystkie nowoczesne języki obiektowe mają praktycznie tą samą składnię. W P H P jest inaczej, bo tam zamiast kropki jest strzałka. To jest JavaScript. JSON to jest JavaScript Object Notation, czyli sposób zapisu obiektów w języku JavaScript. Dobra, jest? Możemy?
Czyli słuchajcie, co tu się dzieje? Linijka siedemnasta, tworzę sobie zmienną B T N, do której zapisuję znaleziony w dokumencie element o I D B T N, czyli z założenia ten guzik. Potem sobie go loguję do konsoli i możecie zobaczyć, że on tutaj jest. Button on, on mouse over, run, position fixed i dead swap. Jest ten guzik tutaj, tak? To jest tam dla debuga, więc ja sobie to mogę schować. I teraz co ja chcę zrobić? Ja chcę mu nadać ten top i left, tak żeby on się odsunął fizycznie od krawędzi przeglądarki. I robię to w ten sposób. Button, czyli ten guzik, style, czyli jego C S S i następnie top równy i ten top, który jest tutaj. Tak, czyli ten top to jest to tutaj. I pod spodem button style left w ten sposób. I po odświeżeniu on, jak go najedziecie myszką, się odsunie o skończoną ilość pikseli i tam zostanie. Tak? Działa u was? Mówię, jak jeżeli komuś z was nie idzie pisanie, to luźno, bo jest to na GitHubie później, tak? Więc nie musicie notować tego równo ze mną, jeżeli wygodniej jest wam słuchać na przykład tylko. Udało się? Mała, duża litera to jest. Tak, czyli on wam ucieka normalnie e, po najechaniu na niego myszką, on ucieka. Dobra, teraz, no tak jest nudno, bo raz, że ucieka tylko raz, a dwa, że ucieka w określone miejsce, tak? Więc wylosujemy sobie nowe współrzędne, na których go umieścimy, a i za każdym razem wtedy on po najechaniu będzie lądował w innym miejscu, tak?
Mhm.
A i teraz niestety w J S-ie losowa liczba jest zaimplementowana w taki dosyć niewygodny sposób, to znaczy R to będzie moja liczba losowa. Math random. I math random zwraca nam liczbę z zakresu domkniętego obustronnie od zera do jeden, tak? Czyli jakie to są liczby na przykład? No to znaczy wszystkie w tym sensie, że jest ich nieskończona ilość, ale jakie to są liczby? To są liczby rzeczywiste między zero a jeden, czyli na przykład, nie wiem, strzelam zero, kropka, bo, kropka, bo notacja programistyczna typowo trzydzieści osiem, siedemdziesiąt pięć, taka liczba na przykład, tak? Zostanie nam zwrócona. No i taka liczba jest raczej mało użyteczna, biorąc pod uwagę, że my chcemy na przykład, żeby się odsunęło trzysta albo trzydzieści osiem pikseli, jest to mało użyteczne.
Pytanie jeszcze.
Tak?
Także
Tak, to jest komentarz. Wszystko, co jest po slashach, po podwójnym slashu, do końca linijki jest to komentarz. Ewentualnie możecie robić też... Nie, tak. Wykrzyknik, to co ty mówisz, to jest komentarz w H T M L-u. Czyli jakbyś chciał komentarz w H T M L-u zrobić tutaj, to w H T M L-u komentarz się robi tak. To jest komentarz, tak? W H T M L-u. Okej. Okay. Macie to. No dobra, to co z tym teraz zrobić, żeby dostać mniej więcej taką liczbę? Razy sto na przykład, tak? Czyli R równa, razy równa się, operator skrócony, tak? To jest to samo, co byście zrobili R równe R razy sto. To jest to samo, tak? I jaką liczbę dostaniemy teraz, patrząc na tą poprzednią? trzydzieści osiem kropka siedemdziesiąt siedem pięć osiem, coś takiego dostaniemy, tak? No dobra, ale my nie chcemy dawać, przesuwać elementów ułamkowo, bo nie da się przesunąć czegoś o pół piksela, tak? To co robimy teraz? Żeby dostać cał- liczbę całkowitą?
no musimy zrobić taki.
Zaokrąglić, tak? Czyli R równa się math round R. I tu dostaniemy już taką liczbę w stylu trzydzieści osiem na przykład. Jest jeszcze jedna ostatnia rzecz, którą musimy zrobić, a mianowicie e, dopisać do tego P X, bo C S S wymaga, żeby e, zapis był z e, P X literkami, tak? Czyli w pikselach, bo on nie będzie wiedział, co to jest top trzydzieści osiem, ale jak mu damy top trzydzieści osiem pikseli, to już jest jasne. No i tu jest ten pewien problem związany z tym, że Java operowaliśmy dotąd na liczbach, tak? To cały czas była liczba, a teraz musimy dopisać do niej stringa.
Yy, to nawet nie to, tylko kwestia jest taka, że JavaScript jest wygodna pod tym względem, że jest słabo typowana, czyli on sobie sam się domyśli, co tam, co ma z tego wyjść i jak spróbujemy do czegoś dodać stringa, to on generalnie zamieni to na stringa. Czyli jeżeli ja zrobię coś takiego, ee, że top jest równy r plus px, to to powinno zadziałać. Tak? I możecie sobie to sprawdzić i on w tym momencie, ta od góry wysokość będzie losowa w granicach zero sto pikseli. I to jest generalnie ok. Ale jakbyście chcieli mieć pewność absolutną, co się stanie z tą liczbą, to jest, są metody w J S-ie, które pozwalają wam dokonać jawnej konwersji, czyli zamienić jeden typ na inny w sposób jakby absolutnie e, zamierzony i wcześniej zdefiniowany. Po r kropka macie taką funkcję toString i ona wam jawnie, czyli w sposób wymuszony, zamieni tą liczbę na to samo w stringu, czyli zrobi wam, e, zrobi wam z trzydzieści osiem takie trzydzieści osiem, po prostu w cudzysłowiach, i jeszcze do tego doklei P X, tak? I teraz jak sobie odpalicie ten skrypt, to guzik po najechaniu powinien wam uciekać plus minus sto pikseli góra-dół. On minimalnie będzie się ruszał, bo to jednak jest za mało, sto pikseli, ale się rusza, tak? No dobra, to teraz, żeby było to bardziej e, wesołe czy użyteczne, to przeczytamy sobie, e, ile wynosi wysokość okna przeglądarki, a, i <clears throat> przez tą wartość przemnożymy tą liczbę losową. Wysokość, macie wysokość okna, a nas będzie interesowała najbardziej wysokość tutaj tej części, tej, gdzie się dokument wyświetla, tak? I ta wysokość jest dostępna w J S-ie pod zmienną, która się nazywa inner, window inner e, height. Czyli tutaj nie razy sto, tylko razy window inner height. I teraz już powinien wam ten guzik skakać po całej wysokości okienka. Tak? Tutaj zamiast razy sto to podajemy window, czyli okno przeglądarki, kropka, window inner height.
Ok. Teraz jest jedna teoretyczna możliwość, gdyby ktoś z was dostatecznie długo najeżdżał na ten guzik, że on wam się schowa pod dolną krawędzią przeglądarki. Dlaczego?
Bo...
Ale dlaczego? Znaczy mamy określoną wysokość okna przeglądarki, ale mimo to się schowa wam dołem. Dlaczego?
Bo okno tutaj...
Bo nie bierzemy pod uwagę, nie bierzemy pod uwagę wysokości samego guzika, bo zobaczcie, że my ustawiamy mu odległość od jego górnej krawędzi do góry, ale on ma swoją wysokość. Tak? Czyli może być tak, że jego górna krawędź będzie równo z dolną krawędzią okna przeglądarki. Żeby tego uniknąć, trzeba odjąć od finalnie osiągniętej e, liczby jego wysokość, tak? Czyli tutaj robimy sobie taką małą poprawkę. E, button client height. Co to jest client height? Client height to jest wysokość elementu policzona przez przeglądarkę. Dlaczego to jest ważne? Bo każda przeglądarka ten sam guzik będzie wyświetlała inaczej. W zależności od wbudowanego stylu, w zależności od tego, czy ktoś ma ustawione na przykład powiększanie elementów i tak dalej. Też. Więc client height będzie już, on sobie pobierze wysokość wyrenderowanego guzika i sobie ją tam podstawi. I to wam zapobiegnie schowaniu się guzika pod, e, pod krawędzią przeglądarki, czy w lewą, czy w górną, czy, czy w którąkolwiek stronę. Znaczy na razie robimy góra-dół, a zaraz zrobimy lewo-prawo, tak? Ok. Teraz, jeśli byśmy chcieli zrobić to samo dla strony lewej, to tu jest tylko jedna, ale ważna różnica. Nie definiujemy drugi raz R. Znaczy nie deklarujemy drugi raz zmiennej R, taki sa, o tej samej, nie używamy let, bo wam zrobi błąd. Czyli robicie tutaj R po prostu równa się i tu możecie sobie całe to skopiować do tego miejsca. Po prostu nie robicie drugi raz słowa let. Robimy teraz lewo-prawo, tak? I tutaj oczywiście zamieniamy nie top, tylko, e, znaczy to jest od poprzedniego, to zostaje tu. Nie, nie będziemy manipulować pionem, więc zamieniamy tu inner height na inner width. Nie, client height na client width. Left równa się R. To string plus P X. I po wykonaniu tego on powinien już latać po całym ekranie, zarówno w pionie, jak i w poziomie. E, nie ma, niestety, choć może jest to jakiś pomysł, żeby to tak zrobić, bo ten rzutnik jest mało czytelny, tak. Ale tak jak mówię, to zaraz trafi na GitHuba, także spokojnie. A słuchajcie, a jakbym zrobił tak, jest trochę lepiej?
No, tylko że bo chodzi... Tak, jak
Skopiowałem stąd dotąd. Tak jak widzisz. I potem pozamieniałem wysokości na szerokości i left na, i top na left.
pana, pan...
Top na left i tutaj, gdzie była wysokość, wstawiłem szerokość, tak? Dobra, i teraz słuchajcie, to generalnie działa. Możecie spróbować jeszcze zrobić sobie, co będzie, jak komuś się uda ten guzik trafić, bo sorry, może się komuś udać ten guzik trafić. Żeby zrobić taką e, funkcję, zróbmy sobie function win i zróbmy tutaj window alert. To wam wyskoczy okienko, które napisze wam gratki, tak? I żeby to zadziałało po kliknięciu, to do guzika dodajemy on click win. I teraz jak to zcheatować, żeby wygrać? Zmniejszcie sobie okno przeglądarki na absolutne minimum. I wtedy dojdziecie do takiego momentu, kiedy ten guzik nie ma gdzie uciec i będziecie w stanie go kliknąć od biedy. Albo nie. Ktoś może, może komuś mi się nie udaje, ale wy macie le lepszy refleks od grania, więc A, <laughs> lepszy refleks lepszym refleksem, tab i spacja. Tab, żeby go wybrać, spacja, żeby go wcisnąć. Yy, I działa. I wtedy wam się pokaże takie okienko. Następnym razem wam będę od razu na GitHuba wrzucał w trakcie zajęć, żebyście widzieli, czy, czy jak to się zmienia. Słuchajcie, jeszcze jedna ostatnia, ostatnia jakby modyfikacja i, i wrzucę wam to wszystko. My tutaj mamy tak, że on ucieka sam. Gdybyśmy chcieli, że, że ucieka, jak na niego najedziemy, gdybyśmy chcieli, żeby on sam z siebie się przemieszczał, to można to bardzo łatwo zrobić. Jest taka funkcja, która się nazywa setInterval, która powoduje, że J S wykonuje pewną funkcję co ileś mikros-, milisekund. I jeżeli ja sobie ustawię tutaj set interval e, run i to on będzie co, co sekundę mi ten guzik automatycznie przestawiał. Tylko wtedy, żeby to miało sens, to ściągnijcie, ściągnijcie z, z, z guzika zdarzenie on mouse over.